Piątek rano jadę do pracy. Po południu żegnamy babcię, która dziś była cały tydzień z Amelką, która niestety się nieźle rozchorowała. Już jest dobrze. Miejmy nadzieję, że do niedzieli będzie wszystko ok. W poniedziałek będziemy mogli posłać ją z powrotem do żłobka. Bardzo się cieszę, że tylu was przybywa. Boże, jak jestem szczęśliwy. Fajnie, zaczynajmy odcinek. Na razie, cześć. Patrzcie! Moja córka stoi! Jak tam cię podobało, jak dziadek dzisiaj jechał? Fajnie? Pani mała nam zachorowała. Dostała gorączkę. Kiedy spędzasz cały dzień w domu, dostajesz na głowę. Tak żałuję, że dzisiaj nigdzie nie wyszliśmy, ale było trzeba zrobić inne rzeczy i dostałem się do Akademii Twórców YouTube'a, więc dzisiaj zdobyłem pierwszy certyfikat YouTube'owski. Jestem bardzo zadowolony. Tam jest córka. Mamy sobotę rano i zaczynamy ją z królem lwem. Cześć. Dziś od rana mamy dzień porządków, także sobota dzisiaj się zaczęła bardzo intensywnie. Amelka jeszcze bawi się swoim balonem, który już ma 3 tygodnie. Kupiliśmy go na jej roczek 16 lutego, a do dzisiaj jeszcze jest pod sufitem. Patrzcie to. Zacząłem ogarniać moją półkę z książkami, żeby wyglądała jakoś mniej więcej poukładana, robiąc sobie tutaj miejsce na wszystkie pady, nie pady, karty pamięci, zegarki, ten oto aparat, żeby to wszystko było w jednym miejscu, bo ostatnio wszystkiego szukam. Też już chcesz być na filmie, dobrze. Poukładałem też książki troszkę, chociaż już mi brakuje miejsca. Macie jakiś pomysł, w jaki sposób można sprytnie książki poukładać, albo jakieś fajne rozwiązania na książki, żeby jakoś fajnie je wmontować gdzieś w mieszkanie? Widziałem jakieś takie pufy, które miały w sobie półki na książki. Czyżby ci się znudziło?
Chyba jej się znudziło. Także ogarnięcie tych wszystkich półek z książkami jest dla mnie zadaniem na ten weekend. Poradziłem sobie z tą oto tutaj przestrzenią. No, ta też nie wygląda dość źle. Niestety tutaj mamy nadal chaos, z którym trzeba sobie poradzić. Amelka, pomożesz mi? Halo, córko. Paluszek. Amelka, zrobimy ci test na roczek. Co wybierzesz? Kasę, kieliszek czy różaniec, dobrze?
Brawo, wnusia, brawo, brawo!
Nie było szans.
Wybór zapadł. Amela wybrała różaniec.
A patrz, jak cieszę z tego różańca.
To będziesz zakonnicą?
W ogóle fajne komentarze zaczęły się pojawiać na kanale. Zaczęli trafiać ludzie, którzy faktycznie interesują się ojcostwem i którzy szukali takich kanałów i trafili do nas. Super, nie, Amela? Masz kłopoty, Amelka? Masz kłopoty? Masz. Am, tak? Dobrze. Dasz tacie buzi? Dasz tacie buzi? Dziękuję! To już powoli staje się tradycją, że nagrywam w tym oto miejscu. Jest niedziela, zaczynamy nowy dzień.
Niedzielne bajki. Witajcie, po tak długim czasie udało mi się w końcu wyjść z domu. Ale z tego miejsca chciałbym mega, mega, mega mocno wam podziękować za wszystkie fajne komentarze, które trafiały na mój kanał, za to, że jesteście, za to, że zaczynacie serio się angażować w to, co robię, a to dużo dla mnie znaczy. Zaangażowanie tak naprawdę to najważniejsza rzecz, na której mi zależy. Chciałbym mieć z wami jak największy kontakt i jak najwięcej rzeczy razem działać. Dobra, czas wracać do domu i zrobić obiad. Mamy pierwszy odcinek, który zdobył blisko 500 wyświetleń. Fajne uczucie. W końcu któryś zahaczył o tą magiczną liczbę. Oderwałem się chwilę od montażu, jest wieczór. Właśnie składam odcinek. Odcinek będzie pewnie dopiero w dniu jutrzejszym. Nie wiem, czy dzisiaj jest sens go wrzucać. Jutro w pracy mam dość ciężki dzień. Dużo do zrobienia, dużo spraw do wyjaśnienia. Zapowiada się ciekawy tydzień. Chciałbym wam życzyć miłego tygodnia, żeby ten tydzień był dla was jakiś taki spełniony, żebyście czuli się dobrze. I do zobaczenia w przyszłym odcinku. W ten oto sposób kończymy dzisiejszy vlog. Dzięki, że jesteście. Łapy w górę. Na razie, cześć.